Witajcie kochani bardzo serdecznie, z tej strony ekranu Ewa. Zapraszam Was na mój trzeci filmik pod tytułem Kochani, tak jak zdążyliście zauważyć, dzisiaj będzie filmik, takie małe testowanie samoopalacza marki Vita Liberata. Ponad miesiąc temu otrzymałam wiadomość od przemiłej pani Klaudii, która reprezentuje markę Vita Liberata w Polsce, z zapytaniem, czy nie chciałabym przetestować właśnie owego produktu. Powiem szczerze, że bardzo ucieszyłam się z tej wiadomości, ponieważ nigdy nie testowałam i nigdy nie próbowałam nawet stosować yy, kosmetyków tego typu, z racji tego, że wiedziałam, że na pewno zrobię sobie plamy, przebarwienia, yy, jakieś zacieki. Po prostu nie potrafię stosować takich kosmetyków. Jednak poszperałam trochę w sieci, zanim odpisałam pani Klaudii. Przeczytałam opinie i recenzje i uznałam, że warto właśnie poświęcić temu produktowi uwagę i warto właśnie go przetestować. Przesyłka dotarła do mnie w ekspresowym tempie, jednak dwa dni później wylądowałam w szpitalu klinicznym, dermatologicznym ze zmianami na skórze polekowymi. Okazało się, że byłam uczulona na jeden ze składników antybiotyku. Wyskoczyły mi plamy, na twarzy nawet byłam momentami fioletowa i niestety moje testowanie tego produktu odsunęło się w czasie. Pytanie, czy dziś mogę przetestować ten kosmetyk? Powiem Wam szczerze, że mam mieszane uczucia. To jest moje już drugie podejście do tego kosmetyku. Niestety plamy nie zniknęły. Niedawno byłam na kontroli w szpitalu. Pani uświadomiła mi, mnie, że plamy będą schodziły jeszcze przez kilka miesięcy.
Jednak uważam, że jest to bzdeta i nic nieważne. Ludzie mają gorsze problemy i sobie radzą, więc spokojnie.
Kochani, jeśli chodzi o prezentację produktu, prezentuje się następująco. Tak wyglądają opakowania rękawicy i balsamu do opalania. Mój jest na poziomie medium i tak. Tak wygląda sama tubka z balsamem. Jest tutaj aplikator. Można nacisnąć, ale nie będę naciskała, żeby nic nam tutaj nie wyskoczyło. A tak wygląda rękawica. Oczywiście jest już troszeczkę pobrudzona, bo jest to już moje drugie podejście do testowania tego produktu i do opalania, ale to nic, ważne, aby działała.
Kochani,
Czas najwyższy zacząć opalanie. Mamy rękawice. Tak wygląda sam balsam.
I będziemy go teraz wcierać w skórę. Jak widzicie, jest to banalnie proste. Jeśli pozwolicie, ja dokończę to już w samotności i widzimy się już z efektami opalania. Kochani, jak widzicie, jedna noga już pokryta jest balsamem. Teraz wilgotną ściereczką wycieram kolana i wszystkie kostki. Jak widać, efekty są już widoczne od pierwszego użycia. Kochani, ja już jestem po opalaniu. Efekty wyglądają następująco. Jeśli chodzi o moją dokładną recenzję, parę słów od producenta, jak stosować ten kosmetyk oraz o moją indywidualną opinię, zapraszam Was na bloga. Tam wszystko jest oczywiście pięknie i obszernie rozpisane. Na dziś, kochani, to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że wytrwaliście ze mną do końca i zapraszam Was na mój następny filmik. Do zobaczenia. Pa!